Niezwykłego odkrycia dokonali pracownicy remontujący cerkiew pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Kętrzynie. Pod boazerią pokrywającą ściany i sufit świątyni znaleziono freski polskiego malarza i prawosławnego teologa profesora Jerzego Nowosielskiego. Wykonał je w latach 50. XX wieku.
Są to pierwsze freski, jakie pan profesor w swoim życiu namalował, czy tak jak prawidłowo to się mówi, napisał te freski, które zdobią dzisiaj ściany naszej świątyni. Według znawców twórczości też Nowosielskiego i znawców tematu są to pierwsze bizantyjskie freski po wojnie w Europie. No i ewenementem jest w naszej świątyni to, że wszystkie ściany są pokryte freskami profesora Nowosielskiego, a podczas remontu i konserwacji tych fresków w 2023 odkryliśmy również pod boazerią, która tutaj była umieszczona na suficie. Ta boazeria była w latach 70. tutaj położona na sufit. Odkryliśmy również freski profesora Nowosielskiego, więc chyba pokuszę się o takie stwierdzenie, że jesteśmy chyba jedyną świątynią w ogóle w Polsce, która ma wszystkie ściany łącznie z sufitem pokryte twórczością profesora Jerzego Nowosielskiego.
Freski na ścianach zostały zakonserwowane przez specjalistów w ubiegłym roku. Jak podkreśla proboszcz parafii prawosławnej, odkrycie malowideł nastąpiło w odpowiednim momencie. Prawdopodobnie 10 lat później byłoby już za późno na konserwację i farba po prostu odpadłaby ze ścian. W dużo gorszym stanie jest obecnie sufit cerkwi, który także wymaga konserwacji. Będzie to bardzo kosztowne przedsięwzięcie.
Te wzorki, które tutaj są, tak jak zacytuję profesora Rogala, który przyjechał tutaj z Torunia i nadzorował naszych konserwatorów, którzy tutaj pracowali przy tych ścianach. On mi wytłumaczył, że to, co jest na suficie, te wzorki, to jest nawiązanie do różnych sklepień, które są w Rzymie i tutaj chrześcijański Zachód jakby łączy się z chrześcijańskim Wschodem, który mamy tutaj na ścianach. I jest to nawiązanie też do pierwszych wieków chrześcijaństwa. Jeśli się przyjrzymy tym wzorom, które mamy tutaj na suficie, to zauważymy, że w wielu miejscach są ukryte znaki chrześcijańskie, krzyże. Wiadomo, pierwsi chrześcijanie też, kiedy się spotykali na modlitwę, to w różnych miejscach to się działo. I oni w odpowiedni sposób zaznaczali te miejsca i te znaki były tylko dla nich. Po prostu tylko oni jakby rozpoznawali te miejsca, w których ta modlitwa była. No i również pan profesor Rogal wytłumaczył mi, tak jak i innym, którzy tutaj przez ten czas pracowali, że profesor Nowosielski o takiej formie pisał w swoich notatkach, a i wszyscy myśleli, że nigdzie tego nie zrobił. A okazuje się, że zrobił i tylko tu, w Kętrzynie.
Freski w kętrzyńskiej parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny są ewenementem na skalę kraju, dlatego tak ważne jest, by zostały zachowane. Cerkiew dostała dotację z Ministerstwa Kultury i z Urzędu Ochrony Zabytków na zabezpieczenie malowideł ściennych, jednak kolejnym wyzwaniem jest zebranie funduszy na konserwację sufitu.
Na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o sufit, nie mamy środków na to, żeby to zrobić, dlatego że odkryliśmy to podczas prac, które były prowadzone, tak? Więc jak najbardziej będziemy się starali tak zwracać do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Będziemy też szukali wsparcia w różnych miejscach, dlatego że nie tylko jest to ważne i dla samej tej parafii, wiernych tej parafii, ale myślę, że to jest zabytek klasy zerowej i taka spuścizna nasza kulturowa, która powinna cieszyć oko przez wiele, wiele jeszcze pokoleń, tak? Zostały zrobione badania konserwatorskie już sufitu. Wiemy, że ten sufit jest w bardzo złym stanie. Będzie potrzeba ogromnych środków finansowych, żeby to zrobić. Zresztą tak jak zaobserwowałem, ta praca konserwatorska to jest taka, naprawdę to tej cierpliwość do tego <laughs> trzeba mieć i to trwa i trzeba praktycznie po milimetrze wszystko to konserwować i przywracać to temu dawną świetność.
My również możemy pomóc zachować dziedzictwo narodowe w kętrzyńskiej cerkwi. Każdy, kto chciałby zostać mecenasem sztuki, może wpłacić datek na konserwację zabytkowego sufitu. Numer konta parafii znajdziemy w opisie materiału. Chętni do pomocy mogą także skontaktować się z proboszczem poprzez media społecznościowe parafii prawosławnej pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Kętrzynie.